Mają ci najmłodsi, którzy do szkoły nie chodzą. Codziennie przypominamy, czym mogą się zająć. Dzisiaj mogą zająć się czarami i sztuką cyrkową. Pierwsza będzie uczyła się tejże nasza reporterka Ewa Paluszkiewicz. Miała do wyboru chodzenie po linie, treserę, tresurę dzikich zwierząt. Wybrała nie wiedzieć czemu żonglowanie.
A ty jak zwykle zmyślasz. Tak naprawdę to mamy do, z tych sztuk cyrkowych w tym momencie do zaoferowania właśnie żonglowanie. Będziemy przyglądać się, jak dzieciaki ze szkoły podstawowej uczą się tego żonglowania. Ja co prawda miałam również Państwu pokazać swoje umiejętności, niestety z przyczyn technicznych po prostu nie jestem w stanie. W tym momencie na pewno próbuję później. My przyjrzymy się, jak dzieciaki uczą się tego żonglowania i porozmawiam z Kamilem Żurawskim, instruktorem żonglerki tutaj w SOTO, czyli Dalekowschodnim Centrum Kulturalno-Sportowym. Jak się uczy takie dzieciaki żonglowania?
Bardzo miło, bardzo przyjemnie, prawda? Dzieci są...
Ale chyba nie najłatwiej.
Nie, ja myślę, że nie jest bardzo łatwo, bo trzeba do nich umieć dotrzeć, ale jeżeli już dotrzemy, nawiążemy kontakt, dzieci z nami rozmawiają, wtedy już idzie tylko z górki.
To w takim razie spróbujmy y, pouczyć troszeczkę, my się będziemy przyglądać.
Spróbujmy. Uwaga wszystkie dzieciaki, proszę o uwagę. Bierzemy jedną piłeczkę do ręki. Zaczynamy od jednej piłeczki. Każdy podnosi jedną piłeczkę do góry. Mamy. Ty masz niebieską, proszę. Ja wezmę białą. I rzucamy z ręki do ręki na wysokości oczu, prawda? Ona musi polecieć do góry i wpaść. dziesięć razy jedną piłeczkę. Jeżeli wam wypada, spróbujcie sobie inną. Woreczki są y, trochę łatwiejsze. Musicie dostosować sobie piłeczkę do swoich możliwości. O, bardzo ładnie. Na wysokości oczu.
Ile taka nauka trwa, żeby dzieciaki nauczyły się żonglować? Co prawda na razie mają jedną piłkę, potem pewnie dostaną kolejną.
Mhm. Tak.
Ile to czasu zazwyczaj trwa?
Zazwyczaj mm, myślę, że dzieci, żeby nauczyć się dwoma piłkami, mogą potrzebować na przykład godziny. Niektóre złapią od razu, niektóre po godzinie mogą też żonglować trzema, w zależności od preferencji dziecka.
Tutaj w SOTO żonglowanie to nie jest jedyna rzecz, jakiej można się nauczyć podczas ferii. Mamy również wśród atrakcji coś takiego jak origami.
Tak.
I w takim razie poproszę o wytłumaczenie, na czym origami polega i co można zrobić z tego.
Znaczy, origami, origami polega na składaniu papieru. Tak naprawdę origami to jest składanie, gami to jest papier, czy odwrotnie. I kwestia jest techniki. Zrobić można praktycznie wszystko, począwszy od prostych rzeczy, które, które mają tam parę skrzydełek i nóżki, przez wszelkiego rodzaju zwierzątka, na przykład pająki. Ciekawe, prawda, że z kartki, która ma cztery rogi, składamy pająka, który ma pięć odnóży, tarantulę, odwłok. Jeszcze jakieś...
Ile czasu potrzeba na złożenie takiego pająka?
Mm, takiego pająka składa się z dwie godziny, prawda? Dwie godziny.
No, całkiem długo, powiem szczerze.
Tak. No, jeżeli mamy zgięć na przykład koło dwieście, prawda? dwieście zgięć, to wszystko musi być dokładne, to wszystko musi być, prawda, smok. Kwadratowa.
A co dzieciaki wolą pośród tych zajęć? Za chwilę porozmawiamy również o tym, jakie są zajęcia, ale przykładowo mamy żonglerkę, mamy origami. Co preferują dzieciaki?
Yy, Prefer- zależy od preferencji dziecka. Niektóre dzieci lubią żonglować, bo z natury są żywe, prawda? Z natury lubią się ruszać. Te, które wolą spokojnie posiedzieć, wolą origami, bo na origami trzeba skupienia. E, Te, które lubią dokładność, które lubią posiedzieć, popracować nad sobą, wolą origami. Ale tak naprawdę do wszystkiego można dobrze zachęcić. Kwestia motywacji i dobrej zabawy.
Na chwilę pana zostawiamy za nami. Z kolei odbywają się zajęcia aikido. Ja teraz porozmawiam z Marceliną Kosińską o tym, co proponujecie właśnie na ferie. Zima w mieście. Kiedy można przyjść, o której i jakiego rodzaju zajęcia?
Zajęcia mamy różne, jeżeli chodzi o sztuki walki, jest aikido, karate, jiu-jitsu, judo. Oczywiście można przyjść od ósmej do czternastej, od poniedziałku do piątku.
I to grupy zorganizowane i indywidualnie również.
Tak, grupy zorganizowane prosimy o wcześniejszy kontakt, żebyśmy mogli tu wszystko przygotować, natomiast osoby indywidualne mogą się zgłaszać praktycznie cały czas, bez specjalnego zgłoszenia wcześniej.
A jaki jest przedział wiekowy? My tutaj akurat obserwujemy grupkę dzieci, nie wiem w jakim są wieku, kilkulatki ze szkoły podstawowej, ale to nie wszystko, bo również nastolatki, osiemnastolatki mogą przyjść.
Tak, oczywiście. Grupy wiekowe przewidujemy osiem dwanaście lat i dwanaście osiemnaście, natomiast jeżeli chodzi o przypisanie grup wiekowych do jakichś zajęć, to nie ma to znaczenia, ponieważ tak samo, e, nastolatkowie mogą przychodzić na origami, na sztuki walki, tak samo dzieci. Po prostu dostosowujemy tok zajęć do danej grupy.
A co się cieszy największym zainteresowaniem?
To bardzo różnie, bo jest, e, tak jak pani widzi, porówno mniej więcej i na, e, żonglerkę, i na sztuki walki, i na origami też, ale oczywiście jak dzieci się troszkę zmęczą.
Dobrze, to ja na razie dziękuję. W takim razie wrócę do pana Kamila. I ja muszę przyznać, że na początku, kiedy się tu pojawiliśmy, dzieciaki bardzo chętnie podbiegły do origami i, i to dosyć dłuższą chwilę zajęło, zanim odeszły.
Mhm. Zobacz, to dotknij, nie? Wyrzuć, wyrzuć, złap, złap. No o, bardzo dobrze zrobiłaś. Widzisz, mówiłem, że nie umiesz.
W tej chwili widzę, że jednak piłki królują.
Świetnie. Widzisz, o to chodzi.
Może w takim razie spróbujmy jeszcze coś o tym żonglowaniu powiedzieć. To nie jest łatwa sztuka. Co możemy więcej o nim powiedzieć?
Żonglowanie. Żonglowanie w ogóle jest bardzo przydatne, bo zwiększa nam się koordynacja, współpracują dwie półkule, więc zwiększa nam się też pamięć. Poza tym zwiększa nam się refleks, począwszy tam od prostej jakiejś czynności, potem zauważamy, że łapiemy szklanki, które nam spadają nie wiadomo skąd.
Czyli bardzo przydatne w życiu codziennym.
Tak, w życiu codziennym, poza tym świetna forma spędzania czasu, świetna forma relaksu.
Ja teraz poproszę w takim razie ciebie, żebyś wziął kilka piłek i zaprezentował nam swoje umiejętności, jak to wygląda, kiedy już trochę więcej poćwiczymy, no i jak to może wyglądać w przyszłości. Tutaj widzimy na razie małych, przyszłych, miejmy nadzieję, mistrzów i poobserwujemy trochę większego, już z większym doświadczeniem. Ale jak widać, zainteresowanie bardzo duże piłkami. Zaczynamy w takim razie pokaz.
Zaczynamy od trzech. Zawsze Trzy piłki są taką podstawą, potem możemy rozmawiać, wywiad, prawda? Trójeczkę mamy już dobrą jedną rączką, drugą rączką.
Ile maksymalnie piłek można używać?
Ile jest rekord? Znaczy rekord to chyba jest dziewięć, dziewięć piłek, a jedenaście pierścieni, bo są jeszcze pierścienie, są jeszcze maczugi.
Żeby tak posługiwać się piłkami, ile czasu potrzeba? Ile ci to zajęło?
Mm, żeby tak nauczyć się, jak ja teraz żongluję, prawda? Żeby zrobić na przykład coś takiego, to jest wulkan, to można spokojnie, chcąc i siedząc na przykład non-stop, można było spokojnie w tydzień to opanować. Spokojnie.
Dziękuję bardzo.
Dziennie żonglując.
Czyli tydzień nauki i możemy dokładnie w ten sposób żonglować. Jak widzimy, dzieciaki tutaj pilnie przypatrywały się i na pewno będą próbować. A ja przypomnę, jeszcze znajdujemy się w SOTO. To jest Dalekowschodnie Centrum Kulturalno-Sportowe przy Karolkowej. Każdy, kto ma ochotę spróbować czy aikido, czy nauki żonglowania, albo składania origami, jak najbardziej zapraszamy w okresie ferii od ósmej do czternastej.
Ewa Paluszkiewicz, bardzo dziękuję. Trudna sztuka. Hubert Radzikowski jeszcze trudniejszą sztuką się zajmuje, jak sprawnie poruszać się po warszawskich ulicach. Do Huberta już przechodzimy.
Szanowni Państwo, ta niezdarność Igora jest udawana. On w tak zwanym międzyczasie najpierw żonglował kolegami operatorami, później kamerami, później połączył jedno z drugim, wyglądało to dobrze, a żeby Państwa nie zniechęcać, to udaje, że nie potrafi maskotkami porzucać. Ot taki dobry z niego człowiek.